Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj powiem o refluksie żołądkowo-przełykowym. Nieleczony może doprowadzić nawet do raka przełyku. Bardzo duża ilość społeczeństwa w dzisiejszych czasach cierpi na właśnie tego rodzaju dolegliwości, ale zupełnie nie jest świadoma, że właśnie ma problem z refluksem żołądkowo-przełykowym. I może powiem na samym początku o objawach, po to, żeby móc właśnie odnieść to do siebie, czy macie ten problem, być może wasi bliscy. Jeżeli tak, no to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Was do wysłuchania całego live'a, jak leczyć przede wszystkim dietetycznie. Ja, dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Agnieszka Łyko, jestem dietetykiem, uwielbiam trudne przypadki, pomagam nie tylko zredukować zbędne kilogramy, ale również odzyskać zdrowie i dietetyką zajmuję się już prawie 20 lat. Refluks żołądkowo, słuchajcie, przełykowy i jego objawy, no to oczywiście cofanie się treści żołądkowej do przełyku z kwasem solnym, co powoduje zgagę. U niektórych osób pieczenie, zgaga głównie kojarzy się z pieczeniem. Objawów jest mnóstwo. Mogą to być puste odbicia u niektórych osób. Mogą to być kwaśne odbicia. Rano chrypka u niektórych osób, rano. Chroniczny kaszel może być związany z refluksem i ta osoba naprawdę ten kaszel ma bardzo przeraźliwy, go aż ciągnie od żołądka. To jest też charakterystyczne dla refluksu żołądkowo-przełykowego. Mogą być pieczenia za mostkiem, może być ból brzucha w górnej jego części, mogą być, słuchajcie, takie objawy bardziej kardiologiczne, jak kłucia w mostku, świszczący oddech. To jest też charakterystyczne u niektórych osób, że jak mówią, to aż świszczy. I to jest właśnie związane z refluksem żołądkowo-przełykowym. Te bóle w klatce piersiowej to już powiedziałam i słuchajcie, może być również u niektórych osób, z którymi ja się spotkałam w mojej praktyce, klucha w gardle. Tak zwana klucha w gardle. Więc jeżeli gdzieś tutaj rozpoznaliście cechy, które być może są u Was, być może są u Waszych bliskich, no to mamy do czynienia z refluksem żołądkowo-przełykowym. Oczywiście, że ten kaszel, o którym powiedziałam, <laughs> no może być też kaszlem alergicznym, tak? Więc albo może być kaszlem, który pochodzi chociażby z ACE inhibitorów, jeżeli ktoś się leczy kardiologicznie. Więc jakby chciałabym, żebyście wysłuchali tego live'a do końca, bo będę mówiła dalej o tych objawach, więc może gdzieś jeszcze coś u siebie rozpoznacie. Jeżeli osoby oczywiście mają wymioty, mają już jakieś krwawienia z układu pokarmowego, no to już jest wysoce daleko posunięty problem i bezwzględnie należy się zgłosić do lekarza. Może być również ból w przełyku. Także wszystko, co tutaj odczuwacie na tej wysokości przewodu pokarmowego, mówimy o przełyku, mówimy o żołądka, problemach żołądka, kłuciach w klatce piersiowej i oczywiście, jeżeli to nie jest problem kardiologiczny, no to tutaj będzie to refluks żołądkowo-przełykowy, jakże niebezpieczny, tak jak wspomniałam, może doprowadzić do raka przełyku. Jestem dietetykiem, zajmuję się trudnymi przypadkami i uwierzcie mi, że tych nowotworów raka przełyku czy również raka żołądka, tak, Tego jest dzisiaj mnóstwo. Ale co my możemy zrobić? Jak możemy się sobą zaopiekować? I tutaj przede wszystkim nie tylko leczeniem farmakologicznym, bo to jakby należy do lekarza, ale żebyśmy mieli świadomość, że tak naprawdę my możemy dużo zrobić naszym odżywianiem, ale również za chwileczkę powiem, jak dochodzi do tego problemu, właśnie chociażby z naszych takich zaniedbań na co dzień, nawet takich żywieniowych. Słuchajcie, przede wszystkim cofanie się treści żołądkowej z żołądka do przełyku jest związane z zaburzeniem pracy zwieracza. Zwieracz to jest po prostu mięsień, który rozkurcza się i kurczy się w momencie, kiedy po zjedzeniu, po przełknięciu pokarm z przełyku przechodzi do żołądka. Wtedy on się rozwiera. A kiedy przejdzie pokarm już do żołądka, powinien się po prostu zamknąć. Natomiast jeżeli jest ten zwieracz upośledzony, no to wówczas nie będzie się domykał i będzie się ta treść żołądkowa łącznie z kwasem solnym będzie się przedostawać przełyku. I oczywiście będzie ten kwas solny wręcz nam niszczył tą błonę śluzową przełyku, bo to jest zupełnie inny nabłonek, jeśli chodzi o przełyk, a inna wyściółka jest w żołądku, więc stąd jest ta różnica i ten zwieracz po to, żeby zamknął i żeby nie mieć tego odbicia do góry. O, to chyba wspominałam, nie? Że jak się komuś rano odbija, to to jest też charakterystyczne dla właśnie tego refluksu żołądkowo-przełykowego. Słuchajcie, może być uszkodzony zwieracz przełyku, może być problem z opróżnianiem żołądka. I tutaj ja jako dietetyk, no Wam powiem, kiedy to się dzieje, kiedy jest problem z opróżnianiem żołądka i co należy zrobić. Przepuklina rozworu przełykowego, to jest też bardzo charakterystyczne, otyłość brzuszna. I słuchajcie, jeżeli chodzi o otyłość brzuszną, ja tutaj nie mówię ogólnie o tym, żeby zmierzyć swoje BMI i teraz czy ja mam otyłość, czy nie. Mówimy o otyłości brzusznej. Otyłość brzuszna to w tej sytuacji bierzemy centymetry do ręki i mierzymy się wokół pępka. Jeżeli kobieta powinna mieć 80-84 maksymalnie. Mężczyzna najlepiej jakby miał między, to w zależności od sylwetki, między 90 a najlepiej 94, maks to jest 90, 98, ale mówimy obwód wokół pępka. Jeżeli mówimy o refluksie żołądkowo-przełykowym, czasami albo i też nierzadko dotyczy kobiet w ciąży. Co może jeszcze predysponować do tego refluksu? Cukrzyca, antykoncepcja doustna u kobiet. Mogą być leki kardiologiczne. To są leki na nadciśnienie tętnicze, to są leki, które stosuje się przy niewydolności serca. I słuchajcie, na przykład jest udowodnione, że również ibuprofeny, więc jeżeli bierzemy leki przeciwzapalne typu ibuprofen, no to również będą, jak się okazuje, predysponowały do refluksu żołądkowo-przełykowego. I stres.
No właśnie, stres. Jeżeli nie będziemy nic robić, słuchajcie, z tym, że mamy ten refluks, że będą puste odbicia, że to o tych objawach, że mamy tą chrypkę, że mamy nadkwasotę, albo wręcz czujemy, że nam się cofa jedzenie, bo my możemy czuć to cofanie jedzenia, zwłaszcza kiedy na przykład nachylimy się, tak? Zjemy, nachylimy się i się cofa. No to już znaczy, że ten zwieracz nie działa. Musimy to leczyć. Oczywiście leczyć, zaraz powiemy o farmakologicznym albo nawet może być chirurgiczne leczenie. W każdej sytuacji musi być dieta, bo bez tego się nie obędzie, bo bez tego nie ma poprawy. A leki, które powinny być przy ostrych stanach podane chwilowo, no nie mogą być cały czas stosowane, bo mogą doprowadzić również do nowotworu żołądka. No i teraz słuchajcie, jeżeli nie zajmiemy się tym problemem refluksu żołądkowo-przełykowego, no to oczywiście będzie doprowadzał to do stanów zapalnych przełyku, może doprowadzić do nadżerek, do wrzodów, no i potem do raka przełyku. Oczywiście w międzyczasie też, no, my też mówimy o przełyku Barretta, ale przełyk Barretta to już jest właściwie przedsionek nowotworu, raka, no i zazwyczaj lekarz już podejmuje leczenie chirurgiczne. Jest taka konieczność. Gastroenterolog podejmuje decyzję, oczywiście, że diagnostyka też jak najbardziej, najczęściej jest to gastroskopia. My musimy dbać o nasze zdrowie, żeby nawet w tej sytuacji, mając ten refluks przełykowo-żołądkowy, my musimy po prostu wyprowadzić się z tej patologii odżywianiem, dlatego że nasz sposób odżywiania, kiedy jest niewłaściwy, kiedy na przykład pozwalamy sobie na jadanie 1-2 posiłków dziennie, kiedy jesteśmy na ogromnym głodzie i wtedy i zjadając taki posiłek, mamy ogromną ilość wydzielanej greliny, gdzie nie czujemy jakby oporu, żeby jeść, tylko jemy i jemy i jemy, bo tak naprawdę mamy taki ogromny apetyt, no to niestety, ale takie... My w ogóle lubimy coś takiego, takie jakby dopchnięcie, tak, że czujemy, że najedliśmy się, tak, bo jesteśmy tacy zapchani. Nawet mam takie poczucie, właściwie to jak tak się najem, to mi starczy na pół dnia albo na cały dzień. No ale to jest niebezpieczne, tak? Wytwarza nieodpowiednie ciśnienie, może powodować zarzucanie tej treści, uszkadzanie tego naszego zwieracza, tego właśnie mięśnia. Więc jakby to jest też ważne, żeby umieć się odżywiać. I tu już nawet nie w kontekście leczenia, bo ja za chwileczkę o leczeniu powiem, ale dlatego ja jestem zwolenniczką, żeby jadać regularnie, jadać po wstaniu do godziny i jednak te posiłki powinny być co 3,5, co 4 godziny.
I nie powinno to polegać na tym zarzuceniu tego jedzenia na pół dnia. Ludzie mają odbijania, tą nadkwasotę czują, ale mówię, musimy sobie zdać sprawę, że to jest bardzo groźna przypadłość. I każdy lekarz, gastroenterolog, pierwsze co powie, to po prostu leczenie dietetyczne. Jeżeli nawet zostaną zastosowane leki hamujące wydzielanie kwasu solnego, zobojętniające pH żołądka, to to nie jest rozwiązanie. To jest tylko to, że jeżeli jedzenie się cofa, no to tak naprawdę nie będzie paliło błony śluzowej tutaj w przełyku. Ale to nie jest rozwiązanie. Czyli rozwiązaniem jest przede wszystkim dieta, o tym stylu odżywiania, o którym za chwileczkę powiem. Oczywiście normalizowanie stresu, tak? Bo czasami osoba się zdenerwuje, świetnie się odżywia, ale już czuje kwasy. Więc, bo kwas solny się wydziela również, tak? Związany ze stresem. W związku z tym to jest istotne, żeby umieć się odżywiać, żeby pijać odpowiednią ilość wody, bo jeżeli nie będziemy pijać odpowiedniej ilości wody, to również będzie upośledzone trawienie. Jeżeli my w żołądku robimy bałagan, bo na przykład albo, tak jak wspomniałam, jadamy nieregularnie posiłki i na raz jesteśmy w stanie zarzucić dużą ilość jedzenia do żołądka, ale bywa, że na przykład cały dzień coś pojadamy. Jeżeli będziemy podjadać, to jedno się nie strawi, my już rzucamy następne, następne, następne. I tak naprawdę w tym żołądku robi się jeden wielki kocioł, który po prostu buzuje i uszkadza ten zwieracz. Jesteśmy po prostu, brzydko mówiąc, kolokwialnie zakorkowani, tak? No więc aż chcę albo jedną stroną wyrzucić, no albo drugą, tylko najczęściej aż się ulewa. To jest oczywiście, bym powiedziała, taka skrajna dolegliwość, ale coraz więcej osób taką ma i niemniej jednak również dotyczy się to osób, które są nerwowe, mają albo taki właśnie stresujący tryb życia, stresy środowiskowe. Co jest w tym wszystkim ważne? Na czym powinna polegać dieta? Jeżeli mamy ostry stan zapalny, czyli już czujemy albo nawet wiemy, że błona śluzowa żołądka jest podrażniona, że była już gastroskopia, że lekarz mówi, że jest stan zapalny, że mamy nadżerki, albo już gdzieś, nie daj Boże, się wrzody pojawiły. Słuchajcie, to już idziemy sobie do nowotworu. Więc jeżeli są takie ostre stany zapalne, to oczywiście musi być dieta, która będzie dietą taką rekonwalescencyjną, żeby oczywiście się wygoił stan zapalny. Więc nie ma mowy o kawie, nie ma mowy o w ogóle jakiś tam alkoholu na ten czas. Na przykład ja bym powiedziała, taki ostry stan to bym powiedziała, że jest około 2-3 tygodni, tak? No ale mówi się, że dietę powinno się stosować leczenie, no może bardziej leczenie nawet farmakologiczne inhibitorami pompy protonowej około 8 tygodni. Niemniej jednak ten ostry stan, słuchajcie, ostry stan, jeżeli jest, musi być bezwzględnie dieta, która no ogranicza, chociażby kawę ogranicza, kawa też powoduje wydzielanie kwasu solnego, tak, dużej ilości, więc tutaj mówimy o takim jedzeniu, żeby nie pobudzać do wydzielania kwasu solnego, bo jeżeli mówię, zwieracz się nie zamyka, no to w tym momencie kwas solny nam drażni drażni błonę śluzową przełyku. Także na pewno, słuchajcie, wtedy musi być, jest to ostra faza i musi być odpowiednia dieta lekkostrawna, więc tu albo, nie wiem, czy sobie, osoba powinna skorzystać z pomocy dietetyka. To jest bardzo ważne. Czasami coś kombinujemy, ale robiąc to na własną rękę, na przykład weźmiemy część zaleceń z internetu, część nie. Czy na przykład pijemy kawę, tylko tam sobie, nie wiem, dieta lekkostrawna, dobrze, to może, nie wiem, sobie zastosuję ryż biały, a może ziemniaki, a może, nie wiem, do tego jak wypiję kawę albo lampkę wina, to się nic nie stanie. No właśnie nie, bo jeżeli wchodzimy w taką dietę, jest ostra faza, to musimy wszystko wyeliminować, wyciszyć organizm, wyciszyć stan zapalny. I jeżeli to zrobimy przez na przykład mało tego, ja jestem zwolenniczką diety rozdzielnej, bo jak napakujemy wszystko i nie ma trawienia, no to po prostu wszystko ugniata, powoduje wysokie ciśnienie, no i znowu wszystko się podnosi i u niektórych osób ulewa. No tak bym to określiła, tak? Więc ja jestem zwolenniczką diety rozdzielnej, dlatego moje diety są, uważam, fantastyczne, dlatego że działają wielotorowo na wszystko. Są tak skomponowane. I nawet osoba, która ma refluks, przy takim odżywianiu po 2 tygodniach przychodzi na wizytę i mówi, ja się czuję rewelacyjnie, nic mi się nie cofa, nie czuję pieczenia, tak? Więc nawet niektóre osoby, słuchajcie, mają problem rzekomo z zatokami, a okazuje się, że jest to problem od żołądka. Podrażnione gardło, ból gardła, również okazuje się, że to są kwasy od żołądka. W związku z tym, jeżeli szukacie przyczyny, nawet tutaj problemów laryngologicznych, no to warto zwrócić uwagę, jeżeli lekarz, laryngolog powie, że tutaj nie ma nic, tak, tu nie ma nic takiego, które mogło być problemem laryngologicznym, to prawdopodobnie jest to właśnie problem od żołądka. Więc słuchajcie, dieta musi być dieta przy ostrej fazie, jak najbardziej rygorystyczna, lecząca. I to się okazuje, nawet jeżeli taka osoba sobie znajdzie taką dietę w internecie i zastosuje, albo pójdzie do dietetyka i dietetyk mówi, dobrze, to ja zapraszam, proszę bardzo, to jest dieta dla pani, dla pana, zapraszam na kontrolę za 2 tygodnie i osoba nie przychodzi. Bo na przykład jej się polepszyło. I oczywiście wszystko chodzi o to, żeby się polepszyło. Ale wraca do poprzednich błędów, czyli zalewa się kawą, a ma jeszcze stresy, więc w tym momencie zaczyna powodować z powrotem wysokie wydzielanie kwasu solnego. Pamiętajcie, że jeżeli jesteśmy w terapii, kiedy bierzemy inhibitory pompy protonowej, czyli prazole, tak, omeprazol, bioprazol, to w tym momencie my możemy nie odczuwać tej zgagi, my nie musimy odczuwać tej nadkwasoty. I dlatego my możemy czuć tak naprawdę, że chyba już nam się polepszyło. Ale wiele osób wraca do swoich nawyków, czyli tak, zalewa się kawą, nie pije wody, wjeżdża alkohol, na hura ładuje wszystko do tego żołądka, problem wraca. No więc nawet idzie do lekarza, mówi, no nic nie pomogło, w ogóle dietę zastosowałem na te 2 tygodnie, 3, bo wziąłem z internetu, wziąłem od pana doktora albo od dietetyka, no i nie pomogło, wszystko wróciło. No nie, bo ta osoba, słuchajcie, to jest tak samo jak z osobą, która ma, załóżmy, insulinooporność i mnie pyta, czy to jest, czy to przejdzie.
No, jeżeli mamy insulinooporność, to w tym momencie my możemy z tej insulinooporności wyjść, ale my musimy dbać o ten organizm, żeby się z powrotem, kolokwialnie mówiąc, nie wpakować w ten stan. I jeżeli ktoś ma problem tutaj z tym mięśniem, zwieraczem, no to będzie miał zawsze problem. Można przeprowadzić operację. W skrajnych przypadkach się to robi, ale trzeba o to właśnie dbać, żeby się po prostu nie cofało. W związku z tym ta dieta powinna być kontynuacyjna, aczkolwiek nie mówię dieta pod kątem zmian nawyków żywieniowych. Czyli jeżeli nawet ta osoba już nie ma stanu zapalnego, już się wszystko złagodziło i będzie wypijała sobie jedną kawkę dziennie, to jej się nic nie stanie, ale jak z powrotem wróci do 4 dziennie, jak będzie piła fajnie wodę na odpowiednią, tak, na swoją masę ciała, to to ma ogromne też znaczenie, ale to jest, słuchajcie, związane też z błoną śluzową, z tą wyściółką żołądka, która właściwie głównie się składa z wody, tak? I tam pod tą błoną śluzową są znowuż komórki, które wytwarzają węglan sodu. Potem jak ten kwas solny się wytwarza, no to one się neutralizują, bo wytwarzają odpowiednia sól, dlatego sole, które jakby chronią przed uszkadzaniem błony śluzowej w żołądku. No, nowotwory żołądka też mamy, tak? Więc jakby ta woda, bo już nie chcę wnikać, tylko chcę Wam powiedzieć, że ta woda, ona jest antidotum na wszystko. Tylko my dalej się tłumaczymy, że my nie lubimy wody, nie chcemy, my nie mamy pragnienia. Mam książkę, którą napisał lekarz i wypisuje gro chorób, które wynikają właśnie chociażby z gagę, problemy żołądkowo-jelitowe, z niedoboru wody. Także tutaj, słuchajcie, dieta, jeżeli mamy ostrą fazę, jest konieczna, ale na tym się nie kończy. Tylko wtedy za pomocą dietetyka, bo uważam, że ten specjalista jest w stanie pomóc, on widzi po wywiadzie, jakie robimy błędy. Czyli jeżeli ktoś mi mówi, wody nie pije, albo pije mało litr, a powinienem, bo ja widzę, że na przykład ta osoba powinna pić 2 litry albo 3 litry, do tego pije 4 kawy, do tego ma dużo stresów, do tego palę papierosy, no to za chwileczkę, mimo że te leki osoba bierze, powrót będzie. To nie są leki, które leczą. To są leki, które na dany moment jakby powodują, że nie ma tego kwasu solnego, się nie drażni ten kwas solny, który się po prostu cofa z treścią żołądkową, on nie niszczy tej błony śluzowej, która po prostu w konsekwencji może prowadzić do raka. W związku z tym musi być ten element zmiany odżywiania. Jeżeli osoba tego nie zrozumie, no to któregoś dnia już będzie po prostu za późno. Więc jakby dieta dietą ta krótkotrwała ostrej fazy, tak bym powiedziała, problemu, bo to, że my się dowiemy, no tak, mam teraz głowę wyżej, tak jak śpię, to żeby tam pod kątem 30 stopni, żeby, no słuchajcie, to jest ważne. Tylko my musimy unikać na całe życie jakby tych wszystkich niewłaściwej diety, minimalizacji stresu, odpowiednia ilość wody, to już jest jakby konieczne. Tylko mówię, to nie jest tak, że do końca życia nie wolno ci kawy albo do końca życia nie wolno ci zjeść czekolady, tylko oczywiście niedużej ilości. Ty musisz zastosować tą ostrą dietę, nazwijmy to, na ostrą fazę, a potem wiedzieć, jak to odżywianie twoje powinno wyglądać dalej. Bo jeżeli ty pójdziesz do dietetyka albo nie, tak jak jeszcze raz się powtórzę, zastosujesz dietę <clears throat> 2 tygodnie, albo i 4 tygodnie, albo i 8, a z powrotem potem wrócisz do zalewania się winem, objadania wieczorami. Jeżeli mówimy 18, 19, żołądek przestaje trawić, to w tym momencie wszystko stoi i w nocy rzeczywiście może dojść do refluksu, cofnąć się jedzenie i może osobę udusić. Bardzo często się tak zdarza w nocy. Osoba się dusi po prostu z refluksu. Oczywiście może sobie postawić, tak jak wie, że ma refluks, poduszkę, no ale dla mnie jest błędem po prostu najadanie się na wieczór, kiedy to się nie trawi. Osoby, które mają wysoki kwas moczowy, mają problem z trawieniem. Czyli trzeba obniżyć kwas moczowy w organizmie. Oczywiście, że kiedy osoba przychodzi do mnie, czasami ja proszę, żeby przynieść wyniki kwasu moczowego. Czasami ten kwas moczowy jest w normie, ale kiedy zrobię wywiad, ja widzę, że on ma gdzieś swoją ucieczkę. Albo do stawów, albo jest w pęcherzyku żółciowym, są kamienie, kwasu moczowego nie będzie go widać we krwi. Natomiast już po wywiadzie ja widzę problem z wysoką ilością kwasu moczowego. Więc pamiętajcie o tym, oczywiście dieta lekkostrawna to nie znaczy, że my mamy ten ryż jeść do końca życia biały. To jest tylko na czas rekonwalescencji. Mówimy o produktach oczyszczonych. Bo oczywiście, że my możemy sobie mięso gotowane jeść, ale często ludzie mówią, no tak, no to co ja teraz będę tak jeść do końca życia, mięso gotowane? Nie, ale jak jest ostra faza, to tak, a potem możemy przecież piec w piekarniku, na inne sposoby przyrządzać, no ale oczywiście jakieś spieczone, zesmażone, zwęglone, no to absolutnie nie, bo będzie nam to z powrotem doprowadzi nas do tych wszystkich objawów, o których mówiłam. A tych objawów, słuchajcie, ile naliczyłam? 13. Słuchajcie, 13 objawów refluksu żołądkowo-jelitowego i tak jak powiedziałam, jeżeli nawet ktoś ma chrypkę w gardle, to nigdy by nie przypuszczał, że albo go gardło boli, a lekarz laryngolog nic nie widzi, nawet by nie przypuszczał, że może mieć refluks. Jak wspomniałam, nieleczony może doprowadzić do raka przełyku. Dbajmy o siebie, należy odwiedzić lekarza, należy zatroszczyć się o dietę. Jeżeli lekarz stwierdzi, że tak, gastroskopia jest potrzebna, wykona gastroskopię, wycinki zostaną pobrane, czy nie ma tam nic groźnego, jak wygląda, czy jest problem z przełykiem Barretta już, czy coś tam trzeba leczyć chirurgicznie. Jeżeli mamy takie objawy, które wcześniej wymieniłam, na samym początku sprawdźmy, dietetycznie możemy jak najbardziej sobie z tym poradzić. Zadbajmy o siebie, oczywiście neutralizacja stresu. Pamiętajmy o takim ruchu, aktywności fizycznej umiarkowanej. Normalizacja masy ciała, bardzo ważna, żeby likwidować brzuch. Otyłość brzuszna będzie powodowała problemy również z refluksem, ze zwieraczem, niewłaściwe odżywianie, zapychanie się, za częste jadanie, podjadanie, wrzucanie tu orzeszek, tu coś tam do żołądka powoduje, że to się nic nie trawi, tylko po prostu później buzuje. Uważajmy na alkohol. Osoby, które na przykład mają refluks, nie powinny absolutnie też pić piwa, bo jednak te gazy to wszystko będzie powodowało cofanie się treści żołądkowej. No mówię, jeżeli już czujemy nadkwasotę, to cofanie się to jest to naprawdę poważny problem i powinniśmy porozmawiać z gastroenterologiem. Leczenie inhibitorami pompy protonowej to jest krótkotrwałe, powinno być do 8 tygodni.
Dzisiaj lekarze wiedzą, że również przewlekłe stosowanie inhibitorów pompy protonowej może doprowadzić do nowotworu żołądka. Edukuje się pacjenta, żeby przede wszystkim zmienił swoje nawyki żywieniowe. I oczywiście ja Wam tego zdrowia życzę i sobie, i Wam. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście bardzo proszę, napiszcie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne spotkanie.
Subskrybuj mój kanał po więcej, a jeśli potrzebujesz mojej indywidualnej pomocy, skontaktuj się ze mną telefonicznie lub przez WhatsApp. Diety gotowe znajdziesz na www.dietetycznie.com w zakładce sklep.